Jest ten. Za bardzo nie naciskaj tego, bo...
Nie, ja chcę tylko tak trzymać.
O.
Już teraz? Już się.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Halleluja, chwała Tobie, Jezu Chryste. Dziękuję Ci, drogi Ojcze, za Twoją chwałę, za Twoje królestwo, Panie. Halleluja, dziękuję Ci za każdą osobę, która tutaj przychodzi, drogi Ojcze, która będzie słuchała Twojego słowa w imieniu Jezusa Chrystusa. Halleluja, dziękuję Ci za to, drogi Ojcze. Halleluja. Panie, Ty jesteś królem, jesteś chwałą. Tylko Ty jesteś jedynym żywym Bogiem. Ojcze, dziękuję Ci, Panie, za to. Duchu Święty, dziękuję, że Ty działasz, że to Ty, drogi Ojcze, przekonujesz o grzechu, sprawiedliwości i o sądzie. Halleluja. Tylko Ty, drogi Ojcze, nikt więcej inny. Dziękuję Ci za to. Halleluja. Halleluja. Przyjaciele, nazywam się Jacek Szpakowski. Jestem giżewczaninem od wielu lat. <clears throat> Dziewięć lat temu tak zawołałem w swoim cichym, ciemnym pokoiku i pomyślałem sobie: Boże, jeżeli Ty naprawdę istniejesz, ja mogę uwierzyć w każde Twoje słowo. Wziąłem Biblię i zacząłem czytać Biblię z takim nastawieniem. Miałem wówczas czterdzieści lat. Nikt nie musiał mnie wówczas zacząć przekonywać o tym, że Bóg istnieje. Prawdę powiedziawszy, gdyby wtedy powiedział do mnie jakiś ksiądz, pastor, biskup, nawet sam papież, gdyby przyszedł i powiedział: słuchaj, naprawdę Bóg istnieje, powiedziałbym najzwyczajniej w świecie, co ty w ogóle gadasz, On istnieje, może gdzieś jest daleko, może coś tam się dzieje i tak dalej. Chodziłem do jednego z tradycyjnych kościołów, byłem tak wychowany, chodzić po prostu, robić różne rzeczy, robić różne rytuały, robić różne jakieś tam sprawy i tak dalej. I kiedyś pamiętam, modliłem się już po tych kilku latach i mówię: Boże, ale tak naprawdę dlaczego tak późno? Dlaczego dopiero w wieku czterdziestu lat mogłem dostać tego przekonania, poznać Ciebie, zobaczyć i tak dalej? I przyszła bardzo jasna, prosta odpowiedź. Tylko i wyłącznie z jednego powodu. Dlatego, że w tym momencie dopiero uznałeś moje słowo. I człowiek, który uznaje Słowo Boże, dopiero może doświadczać Boga w pełni. Wcześniej to jest tylko takie poznanie z daleka, poznanie, które po prostu uczy religia, uczy wszelkiego rodzaju sytuacja i tak dalej, i tak dalej. Chodzenie do kościoła traktuje się po prostu jako rytuał religijny, a nie jako prawdziwe wydarzenie życiowe, które rzeczywiście e, pokazuje, że Bóg istnieje naprawdę i może coś zmienić w życiu. Prawdę powiedziawszy, głoszenie Ewangelii, głoszenie dobrej nowiny <clears throat> to nie jest chodzenie do kościoła. To nie jest chodzenie i robienie dobrych uczynków, ale to jest spotkanie osobiste z żywym Bogiem. Nie można być chrześcijaninem i powiedzieć: ok, ja jestem chrześcijaninem, dlatego że moja babcia, mój dziadek czy ktoś tam był chrześcijaninem. Tak to nie działa, moi drodzy. Tak samo nie działa to, że dostajesz wychowanie i po prostu mówisz: ok, ja jestem kulturalnym człowiekiem do końca życia.
To tak nie działa. To zawsze jest osobista decyzja, osobiste doświadczenie, osobiste kroki, które w życiu podejmujemy. Tak samo jest i z wiarą. Wiary nie dziedziczy się. Nie dostajesz wiary w spadku, nie dostajesz wiary dlatego, że po prostu ktoś tam za ciebie się kiedyś pomodlił. Nie, to musi być twoja cały czas osobista decyzja. Decyzja taka, która mówi, okej, ja rzeczywiście wierzę i chcę po prostu, aby ten Bóg chrześcijański był moim realnym Panem, Bogiem Zbawiciela. To jest osobista decyzja. To nie jest kwestia wychowania, to nie jest kwestia urodzenia się w danym kraju i tak dalej, i tak dalej. Wiele oczywiście osób myśli sobie, okej, gdybym był, urodził się w Tajlandii, może w, może w Chinach, może gdzieś tam jeszcze indziej, to bym jakąś inną religię uznawał. Tak, to prawda. Byś uznawał jakąś inną religię, byś wychowany był w takich nakazach, zasadach, religiach, e, sakramentach i tak dalej. Ale to nie ma nic wspólnego z osobistym poznaniem Boga. Dlatego, że Bóg jest Bogiem osobistym. Kiedy przyszedł Jezus Chrystus na ziemię dwa tysiące lat temu, On <clears throat> dał taką możliwość, aby każdy człowiek, każda osoba na ziemi żyjąca mogła mieć bezpośredni przystęp do Boga. Bez żadnych pośredników, bez żadnych uzurpatorów, ludzi, którzy mienią się e, tak naprawdę nauczycielami, religijnymi nauczycielami, a sami grzeszą dziesięć razy więcej niż przeciętny człowiek. Moi drodzy, w Ewangelii Mateusza, piętnasty rozdział, kiedy Jezus wyszedł na ziemię i chodził po ziemi, mówił bardzo wiele rzeczy. Jest jeden taki fragment, który opisuje i odpowiada na takie proste pytanie, a tym pytaniem jest, dlaczego w takim razie, dlaczego w takim razie tutaj na ziemi tak niewiele osób doświadcza osobiście Boga? Odpowiedź jest w miarę prosta, oczywiście nie dla każdej sytuacji, nie dla każdej osoby jest taka sama, ale w Ewangelii Mateusza jest taka historia. <clears throat> W piętnastym rozdziale. Wtedy przystąpili do Jezusa faryzeusze oraz uczeni w piśmie z Jerozolimy, mówiąc: dlaczego uczniowie twoi przestępują naukę starszych? Nie myją bowiem rąk, gdy chleb jedzą. On zaś odpowiadając rzekł im: a dlaczego to wy przestępujecie przykazania Boże dla nauki waszej? Wszak Bóg powiedział: czci ojca i matkę oraz kto złorzeczy ojcu lub matce, niech poniesie śmierć. A wy powiadacie: ktokolwiek by rzekł ojcu lub matce, to co się ode mnie jako pomoc należy, jest darem na ofiarę. <clears throat> Nie musi czcić, o, nie musi czcić ani ojca swego, ani matki swojej. Tak to unieważniliście Słowo Boże przez naukę swoją. To jest pierwszy fragment, który będę dzisiaj rozważał i czytał. Moi drodzy, co tu jest w ogóle napisane? Przychodzą ludzie, którzy uważają się za po prostu przewodników ludzi, którzy uważają się za księży, pastorów, biskupów, papieży, jakkolwiek to ich nazywamy, nauczycieli religii, katechetów, szkół, szkółek niedzielnych i tak dalej. I mówią do Jezusa: Jezu, o co tutaj chodzi? Co Ty w ogóle robisz? Nie przestrzegasz, uczysz swoich uczniów, ale nie tego, co trzeba. A Jezus wówczas odpowiada im następującą rzecz. Wy robicie to, co wiecie, I to, co umiecie, tego uczycie, ale nie uczycie tego, co Bóg chce, żebyście uczyli. I odpowiada Jezus potem następującą rzecz. Kwituje to następującymi słowami. Tak to unieważniliście Słowo Boże przez naukę swoją. Tak to unieważniliście Słowo Boże przez naukę swoją. Tutaj Jezus gani tych faryzeuszy i mówi do nich następującą sprawę, w następujący sposób. Przez to, że wy ustanowiliście swoje nauczki, swoje zasady, swoje sakramenty, swoje religie, unieważniliście Słowo Boże. Tak mówi Jezus Chrystus do ówczesnych faryzeuszy. Może powiesz, okej, ale to się nie sprawdza dzisiaj. Jak najbardziej to się sprawdza, mój drogi. Popatrz dokładnie, co się dzieje. Zobacz uważnie, sprawdź po prostu, jak to dzisiaj wszystko wygląda i weź Biblię i przeczytaj, co Słowo Boże mówi. Jest na przykład dziesięć przykazań. W tym tutaj narodzie mówimy, że jesteśmy narodem pewnego wyznania i <clears throat> jako ten naród praktycznie każde dziecko albo większość ludzi zna tak zwane dziesięć przykazań. Ale kiedy się sprawdzi w Biblii, okazuje się, że zostało wycięte jedno przykazanie. Jedno przykazanie bardzo ważne wycięte zostało i z tego po prostu zrobiono coś, czego nie powinno w ogóle być widać. <clears throat> Dlatego Jezus mówi tak. Tak to unieważniliście Słowo Boże przez naukę swoją. Jezus mówi o takich ludziach: obłudnicy. Dobrze prorokował was, o was Izajasz w słowach. Lud ten czci mnie wargami, ale serce ich daleko jest ode mnie. Tak powiedział Jezus. Jezus nie powiedział tutaj do tych ludzi, słuchajcie, weźcie się naprawcie, może po prostu coś z tego wykombinujemy. Nie, Jezus jasno i klarownie powiedział, że to są obłudnicy i hipokryci. Obłudnicy, którzy unieważniają Słowo Boże. Zobacz, co się dzisiaj dzieje. Popatrz na coś takiego, jak w szkołach jest uczone. Teoria ewolucji, wielkiego wybuchu, różnych filozofii i tak dalej, a bardzo mało jest poznania Słowa Bożego. Nawet na szkółkach katechetycznych, na religiach uczy się po prostu dzieci o różnego rodzaju rzeczach, a kiedy się zapyta wprost o tym, czy ktoś zna Dawida, Samuela, Samsona, czy kogokolwiek innego, Gedeonitę, nikt, nikt, nikt nigdy nawet nie słyszał często o takich ludziach, którzy są w Biblii zapisani. Dlatego Jezus mówi w ten sposób. Tak to unieważniliście Słowo Boże przez naukę swoją. Ludzie bardzo często tworzą swoje własne nauki po to, żeby chwała i cześć była im oddawana, a nie Bogu. To jest poważny błąd. O takich ludziach Bóg mówi bardzo jasno i wyraźnie. Sam Jezus dwa tysiące lat temu powiedział tak. Obłudnicy, hipokryci, dobrze prorokowano o was. Izajasz słowami, siedemset pięćdziesiąt lat wcześniej przed Chrystusem żył taki prorok, około siedemset pięćdziesiąt lat, jak Izajasz. I on powiedział coś takiego. Lud ten czci mnie wargami, ale serce ich daleko jest ode mnie. Daremnie mi jednak cześć oddają, głosząc nauki, które są nakazami ludzkimi, a nie Bożymi wskazówkami, nie Bożym przesłaniem.
I zobacz, jak to po prostu się w ogóle dzieje. Ale weźmy na warsztat chociażby jedną rzecz, a mianowicie choroby. Jezus, kiedy chodził tutaj po ziemi, nikomu nie dał żadnej choroby. Wręcz odwrotnie. Przyszedł do niego człowiek, który był chromy od urodzenia, został uzdrowiony. Przyszedł trędowaty, został uzdrowiony. Przyszła jakaś kobieta, która miała krwotok, została uzdrowiona. Do żadnego człowieka, do którego przyszedł Jezus, nigdy Jezus nie powiedział, masz jedną chorobę, dam ci drugą. Albo jeszcze gorzej, dam ci jeszcze trzecią. Tak Jezus nie zrobił. To jest właśnie natura Boża, Bożego charakteru, że Bóg jest naprawdę dobry. Bóg Jezus Chrystus chce, aby każdy człowiek poznał Jego prawdziwą Bożą miłość, ale na Jego zasadach, nie na, na warunkach jakichkolwiek innych, tylko, na, tylko i wyłącznie na Jego zasadach. Poznanie Boga odbywa się poprzez poznanie Jego Słowa, nie poprzez wyklejenie sobie, wytapetowanie różnych obrazków, krzyżyków, medalików, czy noszenie ich gdzieś tam po prostu w portfelach. To w ogóle nie ma żadnego znaczenia dla Boga, dlatego że Bóg kieruje się swoimi zasadami i Jego regułami. A Jego reguła jest bardzo prosta. Posłuchaj tego jeszcze raz. Ewangelia Mateusza, szósty roz-, piętnasty rozdział, szósty werset. <clears throat> Część B. Przekonań, ratuj mnie, drogi Ojcze, objawiaj mi swoje słowo. Tak Bóg blisko jest każdego ust, każdych ust i każdych warg. Dlatego Słowo Boże mówi w ten sposób. List do Rzymian. Kto ustami swoimi wyzna, że Jezus jest jego Panem i w sercu swoim uwierzy, że Bóg wzbudził go z martwych, ten będzie zbawiony. Słowo Boże nie mówi, nie mówi w ten sposób. Masz chodzić do kościoła i po prostu dawać na tacę, albo po prostu raz do roku się spowiadać. To są nauki ludzkie, mój drogi, moja droga. Przeczytaj, co jest w Biblii napisane na ten temat i jeżeli chociaż trochę masz, że tak powiem, myślenia o Bogu, to odwróć się od tego myślenia i zwróć się do myślenia Bożego Słowa. Dalej czytamy następujące słowa. I przywoławszy do siebie lud, rzekł im, słuchajcie i zrozumiejcie. Jezus mówi, słuchajcie i zrozumiejcie w dziesiątym wersecie Ewangelia Mateusza, piętnasty rozdział. Nie to, co wchodzi do ust kala człowieka, lecz to, co z ust wychodzi, to kala człowieka. Wtedy przystąpili uczniowie i rzekli do niego. Wiesz, że faryzeusze, usłyszawszy to słowo, zgorszyli się. Kto się zgorszył? Ludzie religijni, ludzie tak zwani, którzy uczyli i myśleli, że pozjadali wszystkie rozumy. Wiedzieli wszystko na temat religii, na temat Boga, na temat obrzędów, na temat sakramentów. A mimo wszystko nie rozpoznali Jezusa Chrystusa. Zobacz, co jest napisane. A on odpowiadając rzekł: wszelka roślina, którą nie zasadził Ojciec Niebieski, wykorzeniona zostanie. Wszelka roślina. Czyli to nie jest na takiej zasadzie, że jakieś roślinki sobie posadzimy. Może myślisz w ten sposób, okej, ale co to ma roślina wspólnego z moim życiem? Roślina to jest każdy twój uczynek, każda twoja rzecz, każda twoja myśl, każde przekonanie, każda emocja, w której podejmujesz decyzję, tak, ja to zasadzam w swoim życiu i to będzie rosło, rosło i wyda jeszcze owoc. Ale Bóg mówi w ten sposób, Jezus, wszelka roślina, której nie zasadził Ojciec Niebieski, wykorzeniona zostanie. Wszelka roślina, wszelkie przekonanie, wszelkie prawidło, wszelka emocja, <clears throat> Wszelka decyzja, która nas kieruje w życiu, wcześniej czy później zostanie wykorzeniona, wypleniona. A odpowiadając Piotr rzekł mu: wyucz nam to podobieństwo. A Jezus odpowiedział: to i wy jeszcze nie rozumiecie. Czy nie rozumiecie, że wszystko, co wchodzi do ust, idzie do żołądka i na zewnątrz się wydala, ale co z ust wychodzi, pochodzi z serca i to kala człowieka. I to jest podsumowanie tego całego nauczania Jezusa w piętnastym rozdziale odnośnie tego, że nauki ludzkie w ogóle nie mają żadnego znaczenia przed Bogiem. Nauki ludzkie, które ludzie sobie wymyślają, czyli nauki ludzkie, które są z dala od Słowa Bożego. Tych nauk oczywiście jest dużo więcej. Kiedy się zaczyna czytać Biblię, Bóg, Duch Święty otwiera niesamowicie oczy szeroko na to, co jest prawdą Bożego Słowa, a co jest tak zwaną fikcją literacką. Dziewiętnasty werset mówi tak. Z serca bowiem pochodzą złe myśli, zabójstwa, cudzołóstwa, rozpusta, kradzieże, fałszywe świadectwa, bluźnierstwa. To właśnie kala człowieka, ale jedzenie nieumytymi rękami nie kala człowieka. To jest właśnie cała historia o tym, co jest istotą przed Bogiem. Przed Bogiem wcale to nie ma znaczenia tak wielkiego, czy myjemy ręce, czy nie. Ale znaczenie ma to, jak wygląda nasze serce. Bo z tego serca płynie wszelkiego rodzaju działanie, z tego serca płyną wszelkiego rodzaju myśli, z tego serca płyną wszelkiego rodzaju uczynki. I dzisiaj my mówimy o tym bardzo często, również i w tym kraju, że skupiamy się na tym, aby robić takie lub różne zachowania. Mówimy o tym, aby robić różnego rodzaju rzeczy, dzieła, uczynki i tak dalej, i tak dalej. Ale Bóg mówi, żadne uczynki przede mną nie mają żadnego znaczenia. W Starym Testamencie nawet jest napisane, że wszystkie nasze dobre uczynki są jak splugawiona szata. Tak Bóg mówi o tym po prostu, jak postrzega nasze wspaniałe, cudowne, wspaniałe, dobre uczynki. Jeżeli nie ma tam Bożego serca, nie ma tam Bożej miłości, jeżeli intencje za tym, które stoją, są w ogóle niewłaściwe. To mówi Słowo Boże na ten temat. piętnasty rozdział Ewangelii Mateusza bardzo jasno i klarownie ten temat tłumaczy. Z serca, z serca płyną wszelkiego rodzaju rzeczy. Z serca płynie wszelkiego rodzaju to, czym człowiek się kieruje, co człowiek robi, w jaki sposób zachowuje i w jaki sposób myśli. Ale nie ma żadnej takiej możliwości, aby serce ludzkie zmieniło się przez dobre uczynki. Nie ma takiej możliwości, aby serce ludzkie zmieniło się przez dobre zachowania. Nie ma takiej możliwości, aby serce ludzkie zmieniło się dlatego, że będę wykształconym człowiekiem, albo po prostu będę studiował nie wiadomo jakie tam rzeczy i tak dalej, i tak dalej. To do zmiany serca jest potrzebny tylko i wyłącznie jeden Bóg. Osoba Jezusa Chrystusa. Nie ma takiej możliwości, że serce ludzkie się zmieni, dlatego że ja chcę, żeby się zmieniło.
To jest tylko i wyłącznie zmienić w stanie Bóg. Nie jest w stanie zmienić tego człowiek sam w sobie. Możemy jako ludzie nauczyć się pewnego rodzaju rzeczy. Możemy zachowywać się porządnie. Możemy w jakiś sposób funkcjonować nawet porządnie. Ale Jezus powiedział w ten sposób. Jeżeli patrzysz już pożądliwie na drugą osobę, to w sercu już swoim cudzołożysz. Tak Bóg widzi całe nasze życie. Bóg nie patrzy tylko na to, co robi twoja ręka czy twoja noga, ale patrzy na całe twoje życie. Patrzy na to, jak wygląda twoje serce, jak wyglądają twoje usta, jak wyglądają, jak wygląda twoje wnętrze. I Bóg chce, aby twoje wnętrze całe było lśniące, czyste, białe, nieskalane. Dlatego Bóg mówi w swojej osobie w ten sposób, że tylko ja jestem w stanie ciebie zbawić. Nie zbawi ciebie, te, nie zbawi ciebie nic, żaden inny człowiek, tylko Jezus Chrystus. Dlatego Bóg posłał swojego Syna jednorodzonego, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Ewangelia Jana trzy szesnaście. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Przyjaciele, wystarczy otworzyć Biblię i poczytać. Można ignorować to, można po prostu e, być w arogancji w tym temacie, ale prawda jest taka, że nawet jeżeli to ignorujesz, to te zasady duchowe, które są opisane w Słowie Bożym, nie jesteś w stanie zignorować, nie jesteś w stanie wpłynąć na to, w jaki sposób twoje ciało będzie funkcjonować. Nie jesteś w stanie wpłynąć na to, czy twoje ciało będzie jutro zdrowe. Nie jesteś w stanie dodać sobie jednego chociaż łokcia wzrostu. Oczywiście możemy powiedzieć jakieś zabiegi technologiczne, medyczne i tak dalej, ale nie o tym mówię. Tak samo jak nie jesteśmy w stanie sobie dodać nawet jednego dnia życia, tak samo nie jesteśmy w stanie zadbać o wiele rzeczy w naszym życiu. Dlatego Bóg mówi w ten sposób: przyjdź do mnie, a ja będę trzymał cię w swojej, w swojej opiece. Przyjdź do mnie, a ja zaopiekuję się tobą. Przyjdź do mnie, a poznasz głębię prawdziwej miłości, radości i pokoju. Moi drodzy, kiedy dziewięć lat temu się nawracałem, upadła moja firma. Upadła moja firma i prawdę powiedziawszy, byłem w takiej dużej rozterce, że zacząłem się zastanawiać, co dalej. Co dalej się będzie działo, w jaki sposób będę funkcjonował i tak dalej, i tak dalej. Ale w pewnym momencie zawołałem tak do Boga i powiedziałem: Boże, jeżeli Ty naprawdę istniejesz, ja mogę uwierzyć w każde Twoje słowo. I tak zacząłem czytać Biblię. Nie filozofowałem. Mimo że znałem różnego rodzaju religie, czytałem, studiowałem, interesowałem się różnego rodzaju rzeczami i patrzyłem na różnego rodzaju spojrzenia, na ten świat duchowy, życiowy i tak dalej. To jednak za każdym razem, kiedy patrzyłem po prostu na swoje życie, wiedziałem o tym, że czegoś zawsze brakuje. Brakuje szczęścia, brakuje pokoju, brakuje radości. Mimo że na chwilę może przez jakiś czas pojechałem na jakiś Fajny kult, potrenowałem, czy może coś innego porobiłem, poczułem się dobrze, jakąś rozrywką się zabawiłem i tak dalej. Ale to było tylko zawsze na chwilę i ulotne. Ale w tym momencie dziewięć lat temu, kiedy tak zawołałem do Boga i powiedziałem: Boże, jeżeli Ty naprawdę istniejesz, zaczęły się wydarzać różne dziwne okoliczności. Można powiedzieć zbiór przypadków. To nie był zbiór przypadków, tylko realne działanie Boga, który mógł dopiero odpowiadać na to, co tak naprawdę On ustanowił.
Podejdź do niego i powiedz: Patryk, pomachaj Markowi.
Dlatego, że Bóg nie działa poza swoimi zasadami i regułami.
Patryk.
Te zasady i reguły są ustanowione i można o nich wyczytać w Piśmie Świętym. I w ten sposób pierwszy krok, który się dokonuje, to jest krokiem tak zwanym upamiętania. Upamiętanie, czyli zawołanie do Boga i powiedzenie: Boże, Twój autorytet Twojego słowa jest dla mnie ważniejszy niż autorytet jakiegokolwiek filozofa, naukowca, profesora czy kogokolwiek innego. Dopiero wówczas Bóg może zacząć działać. I w pewnym momencie tak pomodliłem się i powiedziałem: Jezu, przyjdź do mojego życia, stań się moim królem, Panem i Zbawicielem. Wierzę w Twoje zmartwychwstanie. I przyszedł wewnętrzny pokój. Pokój, o którym mówił sam Jezus Chrystus. Pokój mój, jaki ja Ci daję, nie da wam ten świat. To jest pokój, mój, moi drodzy, ponadnaturalny. Tego nie da się w ogóle opisać. To jest taki pokój, który mówi w ten sposób, że gdybyś był nawet w największej zawierusze wojennej, to cały czas czujesz pokój w swoim sercu. To jest tak głębokie, że nie jest w stanie tego wyprowadzić żaden, żadne okoliczności i żaden inny człowiek. Czy to znaczy, że czasami nie reaguję w różny sposób? Oczywiście, że reaguję. Ale mimo wszystko mam pewność, mam pewność, że ten pokój, który mi dał Bóg, to jest pokój, który jest pokojem wiecznym. Wiele osób dzisiaj mówi, że wierzy w Boga. Szczególnie w tym kraju. Chodzimy, wypełniamy różnego rodzaju rytuały. Moi drodzy, przez czterdzieści lat też byłem katolikiem. Chodziłem do kościoła, byłem wierny, chodziłem do jakieś sakramenty i tak dalej. Ale i tak, i tak w pewnym momencie po prostu człowiek zaczyna się zastanawiać, czy po prostu rzeczywiście ten Bóg działa w moim życiu. I oczywiście odpowiedź była bardzo prosta. Oczywiście, że nie działa. Nie działa tylko i wyłącznie z jednego powodu. Dlatego, że nie uznawałem Słowa Bożego. Dlatego, że nie uznawałem autorytetu Bożego Słowa. Dlatego w Ewangelii Mateusza Jezus bardzo jasno i wyraźnie mówi, że jeżeli zaczynasz przestrzegać swoich własnych nauczek, swoich własnych filozofii, to niestety zaniedbujesz Słowo Boże i przekonania i nauczanie Boże zaniedbujesz. I dlatego Bóg nie może działać w twoim życiu. Dlatego po prostu ten Bóg, który jest osobistym Bogiem, ten Bóg, który ma wielką miłość do każdego człowieka. Ja nie jestem w stanie sobie nawet wyobrazić takiej miłości. Moi drodzy, ten Bóg podnosi ludzi, wyrywa ludzi z narkotyków, z alkoholu, z różnego rodzaju sytuacji. Bogatym pokazuje ludziom, którzy po prostu wpływają w swoje pieniądze i nagle człowiek bogaty zaczyna rozdawać innym ludziom pieniądze. Taki to jest wielki Bóg, który kiedy przychodzi do ludzkiego serca, pokazuje, jaki On jest wielki. I kiedy staje się przed Jego tronem, przed Jego łaską, to wówczas człowiek nie jest w stanie inaczej myśleć, jak w pełni pokory. Ewangelia Mateusza, piętnasty rozdział. Zacytuję jeszcze te kilka najważniejszych wersetów, o których tutaj mówiłem.
Jezus powiedział tak. Tak to unieważniliście Słowo Boże przez naukę swoją. Człowiek, który cały czas ustanawia swoją filozofię, swoją naukę, to tak jakby traktował troszeczkę siebie w roli Boga, że mówi, okej, mnie Ty Boże nie interesuje Twoje słowo, co Ty masz do powiedzenia, interesuje mnie tylko moje własne ego i moje własne słowo. Dlatego Jezus mówi o takiej postawie następujące, następujące słowa. To jest postawa obłudnika, to jest postawa hipokryty. Mówi nawet w ten sposób, że o takiej postawie pisał już dużo wcześniej, siedemset pięćdziesiąt lat przed Jezusem, Izajasz i powiedział coś takiego. Lud ten czci mnie wargami, ale serce ich daleko jest ode mnie. Daremnie mi jednak cześć oddają, głosząc nauki, które są nakazami ludzkimi. Tak powiedział tutaj Jezus Chrystus o wszelkiego rodzaju takiej postawie, postawie ludzkiego serca, ludzkiego życia, dla której ważniejsze jest yy, jakiekolwiek swoje własne filozofie, jakiekolwiek inne nauki ludzkie niż nauka Boża. To mówi sam Bóg, Jezus Chrystus tutaj o tym, co jest istotne i co jest ważne. W innym miejscu mówi tak. Ale co z ust wychodzi? W, dalej w tej Ewangelii Mateusza, piętnastym rozdziale, osiemnasty, dziewiętnasty wers, werset. Ale co z ust wychodzi, pochodzi z serca i to kala człowieka. Czyli to, co wypowiadamy, to, co, czym się kierujemy w życiu, to jakie decyzje podnosimy i tak dalej, i tak dalej. Wypływa z naszych ludzkich serc, naszej ludzkiej postawy. Dziewiętnasty werset mówi tak. Z serca bowiem pochodzą złe myśli, zabójstwa, cudzołóstwa, rozpusta, kradzieże, fałszywe świadectwa, bluźnierstwa. To mówi właśnie Słowo Boże o takiej postawie. Mój drogi przyjacielu, to jest postawa, którą Bóg jasno i wyraźnie mówi i w ten sposób pomaga, podnosi człowieka i mówi <clears throat> następujące słowa. Możesz mieć dwie postawy w swoim, w swoim życiu. Pierwsza postawa to jest taka, że oddajesz chwałę swoim naukom, filozofiom, swoim po prostu autorytetom. A druga jest taka, która mówi, że możesz mieć postawę następującą, że dla ciebie autorytet Bożego Słowa jest ważniejszy niż jakikolwiek inny autorytet. Jeżeli w ten sposób będziesz funkcjonował, to zobaczysz, Bóg cię będzie kierował i pokazywał kolejne rzeczy. W Ewangelii Mateusza w piętnastym rozdziale, rozdziale Jezus bardzo jasno i klarownie mówi. Nie mówi w ten sposób, okej, zastanówmy się, usiądźmy, pomyślmy i tak dalej. Nie, mówi o takiej postawie jasno i klarownie, że to jest postawa hipokryty, że to jest postawa obłudnicza. Zobacz, jak dzisiaj wielu ludzi nazywa Boga, chrześcijan i tak dalej, że są wierzący ludzi, że są wierzącymi ludźmi, a w życiu ich widzimy różnego rodzaju rzeczy. Nie będę już mówił tutaj o tych aferach, które mamy w Giżycku, w Ełku, tych tak zwanych pseudokapłanów, którzy po prostu w jakikolwiek sposób funkcjonują. Popatrz na to wszystko i zobacz, czy rzeczywiście tego Bóg chciał i przygotował to dla człowieka. I oczywiście nie odnoszę to tylko do jakichś Ludzi, którzy mienią się kapłanami, ale odnoszę to do każdej postawy ludzkiej. Również i to do siebie odnoszę. Mój drogi przyjacielu, to jest postawa, postawa, którą człowiek może przybierać. Postawa, która mówi, nie interesuje mnie Słowo Boże i ten autorytet, ignoruję to i jestem arogantem w tej dziedzinie. Albo która mówi, okej, może zastanowię się i pochylę nad tym i zacznę czytać Słowo Boże. I Boże, pokaż mi, Duchu Święty, objaw mi to, w jaki sposób Ty postrzegasz, drogi Ojcze, moje życie i w jaki sposób, drogi Ojcze, Ty postrzegasz prawdę, prawdę autorytatywną. Jezus powiedział, ja jestem drogą, prawdą i życiem. Mówił oczywiście o tej autorytatywnej prawdzie. Prawdzie, która jest wierna, prawdzie, która trwa, prawdzie, która nigdy nie zniknie. Halleluja. Jeżeli nie wiesz jeszcze, jak spotkać się z Bogiem, możesz podejść do nas tutaj, porozmawiamy, po to tutaj stoimy. Co tydzień praktycznie, w każdą prawie sobotę rozmawiamy, modlimy się o ludzi. Widzimy naprawdę wielkie przemiany. Tu nie chodzi o to tylko i wyłącznie, że ktoś zaczyna nagle być dobrym człowiekiem, ale tu chodzi przede wszystkim tylko i o to, że zaczyna się zmieniać coś w sercu. Coś, co powoduje tylko i wyłącznie jedna osoba, Bóg Jezus Chrystus. Coś, co daje po prostu siłę, energię do tego życia. Coś, co powoduje, że może w końcu zmienić się myślenie na temat miłości, pokoju i radości. Coś, co buduje tak naprawdę wieczność, a nie tylko chwilową okazję do tego, żeby przez chwilę poczuć się dobrze albo się rozerwać na chwilę. Halleluja. Amen.
I zakończ transmisję. Dzięki.